Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, żebyście byli zdrowi, weseli jak w niebie anieli. Żebyście mieli kupę pieniędzy i nigdy nie zaznali nędzy. Żebyście, mia-
Żebyście mieli pełne stodoły, pełne obory, pełne pudła wam gospodyni przy piecu nie schudła.
i żeby Żebyście mieli pełne beczki kapusty, aby wam starczyło na wszystkie odpusty. Żebyście zjeździli wszystkie strony świata, ale pamiętali, gdzie rodzinna chata. Żeby na świecie było cicho i spokojnie, a baby z chłopami nie bywały w wojnie. Żebyście
Mieli tyle owiec, ile w lesie mrowiec,
tyle wołków, ile w płocie kołków. Pszenicy, ile w lesie jedlicy. Żeby wam w studni nie brakowało wody, a w domu zgody.
A jak do skarbonki dudków nie dostaniemy, to wam słomy tu narżniemy. A jak więcej niż sąsiad dacie, to u niego urośnie stokłosa od dołu do nosa i niech mu sarna narobi do ziarna.